Maneczko, z tej strony ANTI i witam was w pierwszym odcinku na
Ja dzisiaj nie, nie
Drzwi.
e, kanale.
wcale nie będziemy nic robili, nara.
E, I dzisiaj zaczynamy takiej serię, trochę to dziwne, bo zaczynamy już z zabiciem smoka, ale ogólnie no to mamy tutaj taki serwer jeden osiemnaście, na którym sobie gramy.
Seria z zabijania smoka.
Tak, ogólnie gdzie jest ten portal? Gdzie?
Tam jest dziura w wodzie.
Ej, bo ta tabliczka nadal jest?
A,
Ja zniszczyłem.
czekaj, to jest tu?
Anti-tu.
O, dobra, nie, bo tak ten.
Nie wiem, ja tutaj zostawiam swojego Ender Chesta, żeby...
O, dzień dobry. Ej, ale wiecie, wiecie, że ten
Gdzie jest Ender Chest?
No,
portal nie zadziała, bo tu jest źle.
tak, no da.
Okej, moi drodzy, to jest ten dzień.
Trzy, dwa,
Uwaga, trzy, dwa, jeden.
Dzięki, mnie nie ma.
jeden!
A, dobra, Blobix.
Pajacu, mnie nie ma.
Nie, no to y, mam nadzieję, że to wam się
You have problem.
No to sobą.
spodoba. Jak widzicie, mam takiego seta. Nie jest on najlepszy, ale ma prota trzy na chestplate i na budkach.
Nam się...
To jest fajne akurat. Nie mam co prawda feather fallingu.
Tu.
To one, two, three, four. Okej, wracamy po cięciu. Teraz możesz, Blobix, powiedzieć to, co chciałeś do
E, pytanie do widzów An e, Antiego.
Ty teraz nie powie.
Jak się czujecie, że dzisiaj są Mikołajki?
O!
Jej!
E, super.
Ej, czemu ja nie mogę wbić?
E, mu musisz wejść w taką jedną dziurę.
Ej, bo jak ja, ja też spadam.
Padam. Dedłem.
Spoko, żyjemy. O nie!
Żyjemy, tylko to jest lag.
Mam trochę mniej tych złotych marchewek.
Aaaa!
Dawid, nie małpuj.
Pyk.
Miau.
Chcę być...
<laughs> Odwaliłem.
Ja tam zabiłem sobie wiadro.
Dobra.
Ja nie wiem, nie umiecie grać.
Pyk. Pyk. No kurde, nie daję perły, no.
A łódkę wziąłem, dopiero teraz sobie przypomniałem.
Blobix, oddawaj mi, oddawaj mi łódkę. Zrob, ja ogarnę te wieże, które są w kratach. Moi drodzy, ogólnie taki tip, jak macie te rzeczy w kratach, to wystarczy, że staniecie idealnie na dole i będziecie mogli trafić w tę szparkę.
O nie! No, wiatr. Ojej!
Wydaje.
Ale ja na Optifine nie gram.
Chyba że Night Vision nie ma na jeden
Jej!
Zrobiłem wiadro, dobre jest.
osiemnaście.
Dzięki, perł. Za perłę! Mordo!
Dzięki, Perło. Dzięki, Perło, za perłę.
Dzięki, Perła.
Że dałaś się wystrzelić.
Ej, kurna, SpongeBob, dzięki, Perła.
<laughs> A, jestem dzbanem.
A, pierdziele. Sam tak widzi.
Dobra, wszystkie wieże nie żyją.
To się z...
No.
Uwaga! S, łatwo, wiaderko.
Ktoś go...
To...
O, sorry, woku.
No.
Czekajcie, ja potrzebuję tego jego ziewu. O, dobra, mam. Perczuję, perczuję, perczuję.
Ile jest jego H P?
Ja potrafię rozpoznać.
Ile ma... Ile ma H P?
E, już e, zaraz jedna trzecia mu tylko zostanie.
Dobra. O kurde, nie, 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 nie.
Kurde,
Biego!
Bo źle, źle,
Blobix, Blobix i... Ej, Blobix i Bo...
Oczywiście, że odleciał.
nie, ja źle poszedłem po prostu.
Jest! Zabiłem go!
Jajo, jajo trzeba wziąć.
Tak, Antiego!
No!
Jajo, jajo.
Nie!
Hankujemy Antiego!
Nie! Proszę! Jest! Jest!
Nie.
Tak nie można.
Dobra, bierzemy jajo.
Ej, czemu ja jestem w endzie? Aha, dobra.
Lag jest, bo jest lag.
Właśnie był lag, bo ja byłem w endzie cały czas.
Mów, że lagi to...
Ej, robimy trade'a, chłopaki. Dacie mi jajo, to ja wam dam ten e, ziew smoka, żebyście zrobili za achievement.
Ej.
Lagi.
Więc to było, moi drodzy, zabicie właśnie smoka.
O, kompletne. Dawid, gdzie ty jesteś?
Hancimy, hancimy kozaka, hancimy kozaka.
Mam znalazłem.
I, trade.
O, Ej, bo ja już żarcia nie mam.
Antitradujemy się?
Masz.
Jakaś Enderaja, co nie?
Dajcie.
Masz.
Dajcie, weźcie, no.
Dobra. Dziękuję. <laughs> Łatwo. No, wiesz jak ja mam mało H P?
Daj jajo, bo cię zabiję.
Ja nie mam jaja. O co ci chodzi? Ja nie mam jaja.
Dawid.
Dobra, moi drodzy, w kolejnym filmie być może pójdziemy do Endu, nie wiem. Znaczy do End City, Jezu. Do End City.
Dawid.
Pójdziemy do Endu. W następnym odcinku pójdziemy do Endu.
Gdzie jest?
Powiem wam mniej więcej, o co tu chodzi.
Dawaj.
Mamy tutaj tą górę, nie? To jest oczywiście góra jeden osiemnaście, ponieważ teraz są te takie epickie
Dawaj, ja chcę achievement.
Gdzie jest?
góry. Więc mamy tę wielką górkę, co nie? Tam w ogóle jest dżungla. I tak, tutaj jest mój dom.
Dawaj, ja chcę.
Schodki, tu macie mój domek, on będzie jeszcze większy, on jest dopiero połowa tego domu, bo to będzie drugie
Tu,
Bo cię
piętro.
jeszcze sześćset
zabiję.
Mamy tutaj taki hall, tylko że ja nie mam żarcia trochę i lipa, nie?
jest. No i co?
Tutaj mamy moje
To czekaj, Dawid.
Nie ma.
itemki, zobaczcie, takie coś.
Daj.
Um,
Kozak mówił, że ja miałem trzy za dużo, to, to gdzie one są?
e, dobra, potrzebuję żarła szybko jakiegoś, um, nie wiem, to
Daj, Dawid.
Dałem
wybuch.
Chyba to ukryć.
Antiemu, ale teraz
Dawid, do świata normalnego.
Tutaj mamy farmę trzciny, wszystko jest w takim drewnianym tym, a tutaj jest jeszcze
oddawaj jajo.
Oddam ci w normalnym.
zejście do cave'a, aż do minus pięćdziesiątej dziewiątej kratki, więc jest to naprawdę nisko, bo nie, jeżeli nie wiecie, to teraz jest do minus sześćdziesiątej czwartej kratki jest Minecraft aż, a, do, a wysokość jest aż do trzysta dwudziestej.
Ale są lagi. Powiem wam tak, lagi są. E, po tym jak gdzieś, to są te...
Tutaj mamy pszczółki, tutaj jest dom Wojtka, jak widzicie, i on y, na razie ma jako jedyny full enchant, więc od niego korzystamy z enchantu, jak widzicie. On ma taki ładny bardzo domek w, w tym stołnie takim deep slate'owym.
Oddaj to jajo.
Tutaj mamy portal do Netheru też.
Antek, dałby?
Tutaj jest trzcina i jedzenie.
Jaka...
Tutaj mamy właśnie bazę Woka.
Sobie oswoiłem.
Y, no i jeszcze tu jest baza Blobixa. Kozak to ja nawet nie wiem, gdzie on ma bazę.
A gdzie jest dokładnie? Czekaj.
Ja tutaj wyrównałem trochę terenu Creeper.
Pokaż, jaka moja baza jest ogromna.
Tutaj mamy te dziwnie
Ty, ogromna.
Gdzie?
lewitujące, tutaj mamy pięknie lewitujące schody Blobixa.
Gdzie mój piesek?
Brawo. E, ładne tutaj, ładne tutaj wszystko jest zrobione. Mamy tutaj takie fajnie urozmaicone szkło żółte.
Drogi.
Dwa psy.
Ciągle kogoś
E, patrzcie, tutaj mamy ogólnie
Już polał.
Gdzie jest?
skrzynki Blobixa i spadaj psie, bo mi tarczę zaraz zużyjesz.
To Dawida, to Dawida jest.
To jest jeszcze cave, a tutaj są te.
Nie. Mój jest przy mnie.
Piesek.
Patrzcie, robię wiadro, pyk.
A mały.
H P.
Marchewek, a tutaj jest mob grinder, który nie działa oczywiście, bo kto go robił?
Nie działając. Ile masz H P?
Blobix go robił, jak zwykle.
Ile...
Nie!
Za kary. No i tak to wygląda właśnie, moi drodzy.
Usiąść.
Ehm, teraz pewnie może pójdziemy do End City. Nie wiem, czy będę to nagrywał, ale może trochę poczekamy z tym End City, żebym mógł jeszcze to nagrać, bo fajnie by było. Ale ogólnie pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i lajeczku tego filmu.
A ktoś zgniłe żarty.
Elo, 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 wina. Pożegnajcie się, chłopaki.
No.
Dobra.
Nara!
Lubimy.